Witajcie, kochani. No, kochani wybrani oczywiście, bo bezbożni nie, nie zrozumieją tych rzeczy, co ja mówię w duchu prawdy naszego Ojca Emanuela. Ojcze nasz, który jest w niebie, Mateusz dwadzieścia trzy, dziewięć. No bo chodzi o wolność prawdziwą, nie? Prawdziwa wolność. Wyzwolenie prawdziwe. No i tak naprawdę to wszyscy są w niewoli. Wszyscy. Jak to? No w niewoli grzechu. A grzech jest bezpra- łamanie prawa Bożego. Tam przepiski, ludzkie przepisy można złamać, jak nieraz są y, przesadzone, tak? Niedorzeczne. No ale dobrych przepisów nie trzeba łamać, bo służą dla, dla zdrowia, dla dobra. Czyli tak, mamy Jana, Ewangelia Jana, ale dzisiaj jest trzydziestego grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego i zobaczcie, Ewangelia Jana, ósmy rozdział i trzydzieści cztery. Jeśli Jezus czy Emanuel, nasz Ojciec teraz z nieba, wtedy jako Syn Boży, Król Izraela mówi tak. Emanuel powiedział, zaprawdę, naprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, grzeszy czy łamie prawo Boże, Rzymian pięć dwanaście, przez grzech Adama cała ta śmierć przyszła i Ewy, Adama Ewy, Rzymian pięć dwanaście i umierają wszyscy grzech Adama. Jest niewolnikiem grzechu, czyli ludzie służą grzechowi, a grzech to jest Rzymian ósmy rozdział, to jest myślenie ciała. Ciało mówi, idź do kina. Mógłby sobie włączyć telewizor, czy w internecie, na YouTube jakiś film. Nie, idź do kina. No i kino, nie? Trzy osoby, będzie oglądał film w kinie. Trzeba mieć maskę, bo go nie wpuszczą na ten, na tą salę kinową. No i później służy tym przepisom, nie? I to jest to, że to ciało rządzi, te różne nałogi, hazardy. Ale właśnie my mamy sami się wyzwalać, ale mocą prawdy Ojca Chrystusa. On jako Syn Boży wtedy wyzwolił. trzydzieści sześć. Jeśli więc Syn was wyzwoli, prawdziwie wolni będziecie. Czyli Chrystus Król mówi do narodu wybranego, co powiedział, że mają ojca diabła, naród wybrany. Dzisiaj katolicy, świadkowie Jehowy, adwentyści, baptyści to naród wybrany, to są mają ojca diabła. No, osiem czterdzieści cztery. Waszym ojcem jest diabeł, czyli kłamstwo. Jedno kłamstwo w religii to śmierć, a prawda Jana osiem trzydzieści dwa was wyzwoli. Prawda Chrystusa, naszego Ojca, Króla. Czyli Chrystus zwyciężył świat, Jana szesnaście trzydzieści trzy, bo On nakarmiał, wskrzeszał, uzdrawiał, był bez grzechu, nie dał się skalać grzechem, czyli tym światem barbarzyńców pogańskim. No i teraz my żyjemy w świecie diabła, Jana, pierwszy Jana pięć dziewiętnaście, i my mamy nie być z tego świata. Czyli szanować ludzi, jak się pozwolą, jak rzucają kamieniami, trzeba ich obchodzić wielkim łukiem.
No tam się modlić za wrogów, wybacz Ojcze nie co czyną, wiadomo, nie, żeby mieć ten spokój z Chrystusem, spokój Boży, który daje właśnie Chrystus. Spokój, nie tam pokój kuchnia, tylko spokój. No i Chrystus wtedy daje nam w sercu ten spokój, w naszym sumieniu, jeśli my sto procent Mu zaufamy, jest naszym Ojcem w niebie, bo On wtedy był Synem Bożym, nie był Synem człowieczym i cieśla, i synem cieśli nie był. Nawet nie był synem Dawida, był z rodu, linii rodowej Dawidowej. I Chrystus teraz jako Ojciec z nieba, Ojcze nasz, który jest w niebie, przychodzi w Jego czasie, prawdzie, miłości, sprawiedliwości, no i jest na wyciągnięcie ręki. Pierwszy Jana cztery dwadzieścia. Jeśli ktoś mówi, że miłuje Boga, a swego brata nienawidzi. Rzymian pięć dziewiętnaście. No, w Chrystusie, nie w Jehowie, nie w katolicyzmie, nie Radio Maryja, bracia i siostry. Tylko w Chrystusie, bo mamy tylko braci i siostry w Adamie, w grzechu śmierci i w Chrystusie, który nas wyzwolił w grzechu śmierci. Prawdziwa wolność, Galacjan pięć jeden, to jest w Chrystusie tylko. Nie dawajcie się zniewolić księdzom, świadkom Jehowy, chorym przepisom, faryzeuszom, nakazom ludzkim, restrykcjom, to co wymyślił człowiek i nasze sumienie nam mówi coś, że to jest coś złe, coś nie tak i ze strachu nie będziemy służyć ludziom, bo strach, kłamstwo, za kasę oni się sprzedają, wciągają w te swoje gierki, w głupotę innych. Dlatego Rzymian, pierwszy rozdział jest napisany, że oni teraz wciągają, chociaż widzą tego Boga, że stworzył wspaniale ten świat, cztery pory roku. No jak dziecko się rodzi, jest to cudem. No ale oni zamienili tą chwałę Bożą na te obrazy różne i tak dalej, czyli Dzieje Apostolskie, siedemnasty rozdział od jedenastu do tych, co badają pisma, do wnikliwych, do Berejczyków, do wybranych, do prawdziwych czcicieli, Jana czwarty rozdział od dwudziestu do dwudziestu czterech. Bo bezbożni nie zrozumieją, Księga Daniela, dwunasty rozdział, dziesiąty. Bezbożni tego, co ja mówię w duchu prawdy Chrystusowej, nie zrozumieją. Że prawda Chrystusowa może nas wyzwolić. Chrystus mnie wyzwolił, dwa tysiące lat temu zbawił mnie i ja teraz sam siebie zbawiam. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. Sam muszę pracować nad moim ciałem, moim myśleniem, no po prostu moim życiem w tym świecie zepsutym, gdzie duch złego został wylany w powietrze i on wszędzie wisi, ten duch złego, duch tego świata. Bo duch tego świata jest bardzo zły, ale duch prawdy Chrystusowej jest bardzo dobry i właśnie nas wychowuje. Efezjan czwarty rozdział cały. I nie tak nauczyliście się Chrystusa, który jest teraz potężnym królem, wodzem, ojcem Emanuelem z nieba, przychodzi w jego czasie prawdzie miłości i oddziela pszenicę od plew, czy owce od kozłów, czy anioły od demonów. Demokracja to są demony, a teokracja no nie rządy, nie rządy, no rządy, rządy, służba, Mateusz dwudziesty rozdział od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego, to jest królestwo, to jest służba, tak Chrystus służył, a panowanie, straszenie za kasę, to jest państwo diabelskie, panowanie diabła. I jeśli oddzielimy Pana od diabła, to Chrystus Król Jako łotrów, dobrych łotrów dana obiecany raj na ziemi, bo on dotrzymuje słowa. Także błogosławię wybranych, bo bezbożni tego nie zrozumieją. Prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie Chrystusa.